Dzisiaj wam chciałem pokazać, jak będzie Polska wyglądała w 2135 roku. Za 100 lat. Śniło mi się, żem poznał babę Indiankę i żem się z nią ożenił i potem dzieci z tego były. Jezu, jako straszno, straszny. Jezu. I zobaczcie, co mi się śniło. 2135 rok i mój wnucek na scenie w Elblągu. Jeszcze zanim wziął narkotyki. Jeszcze na trzeźwo. Cześć. Ja jestem, słuchajcie, ja jestem Polakiem. Od dwóch pokoleń jestem Polakiem tutaj, prawdziwym. Dziadek mój przypłynął tutaj z Ameryki tratwą i dzięki polityce imigracyjnej Tuska przypłynął, właśnie tutaj przypłynął. I ja mam obywatelstwo polskie już, bo babcia moja urodziła mamusię w Elblągu w kanale, jak na tratwie żeśmy tam ugrzęźli nad mieliźnie. Na początku jedliśmy tylko mirabelki i szczaw jedliśmy tylko, ale potem dzięki polityce pierdolnej, polityce rolnej PiSu, rolnej polityce PiSu jemy tylko zboże ukraińskie już. Chciałem wam teraz pokazać taki archiwalny film, jak zaczynał mój dziadek z plemienia Irokezów negocjować z polskim rządem, żeby my mieli obywatelstwo polskie.
Pieniądze dla rolników! Nie, nie! Pan jest od Tuska! Nie, panie ministrze! Pan jest od Tuska! Nie jestem od Tuska! Nie, nie jestem od Tuska! Nie, nie jestem od Tuska! Nie interesuje pana! Nie, nie interesuje!
My produkujemy nasze plemię. Produkuje taki specjalny narkotyk jeden. I potem narkotyku ludzie tak dziwnie zachowują reakcje takie dziwne.
Znakomicie Państwo wiecie, że może się zdarzyć, że najspokojniej wyglądająca drobna kobieta nagle wyciągnie nóż i uderzy na policjanta.
I teraz widzicie, że jak wybierzecie Platformę, to po prostu tak będzie wyglądała husaria polska, tak będzie wyglądała. O. Tak, takie pióra będą indiańskie, jak wybierzecie Platformę. A jak zagłosujecie na PiS, to wtedy będzie każdym piórem prezydent będzie podpisywał ustawy, żeby wam się żyło jeszcze lepiej, jeszcze lepiej. To trzymajcie się.
Nie! Pan jest od Tuska! Nie, panie ministrze! Pan jest od Tuska! Nie jestem od Tuska! Pan jest od Tuska! Nie jestem od Tuska! Pan jest od Tuska! Nie jestem od Tuska! Pan jest od Tuska! Nie jestem od Tuska!